Wiele osób mówi mi: śpię całą noc, a rano czuję się gorzej niż wieczorem. Kropka. To sytuacja, którą widzę bardzo często. I chcę cię uspokoić, to nie musi oznaczać od razu poważnej choroby. Twój organizm po prostu wysyła sygnały, zanim jeszcze pojawi się ból. Pamiętaj, że sen to nie tylko matematyka i liczba godzin spędzonych w łóżku. U wielu osób układ nerwowy pozostaje w trybie czuwania i nie wchodzi w fazę głębokiej regeneracji. Napięcie z dnia przenosi się na noc, nie pozwalając ci w pełni wypocząć. Zmęczenie po śnie to nie brak snu. To brak odpoczynku dla układu nerwowego. Organizm potrzebuje sygnału bezpieczeństwa, by naprawdę się odprężyć. Ciało regeneruje się wtedy, gdy czuje głęboki spokój. Twoje poranki mówią nam bardzo dużo o tym, jak funkcjonujesz w ciągu dnia. Zdrowy sen zaczyna się nie w łóżku, ale w tym, jak żyjemy przed snem. Zapisz to wideo, jeśli ten problem brzmi znajomo.